Nasz gość dnia.
A dzisiejszym gościem Dnia Radia Nadzieja jest starosta powiatu łomżyńskiego Lech Szabłowski. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Grudzień to jest tradycyjnie taki miesiąc podsumowań. My też dzisiaj sporo podsumowań dokonamy i też powiemy o planach na przyszły rok. Zacznijmy od tego, czy otrzymał pan odpowiedź na pismo od ministra finansów, które pan wysłał na temat subwencji ogólnej i środków dla powiatu w kwocie zero złotych.
Panie redaktor, otrzymałem odpowiedź w tym tygodniu od pana ministra. Otrzymałem również informację o odpowiedzi na jedną z interpelacji składanych przez parlamentarzystów, których poinformowałem o naszej takiej bardzo trudnej sytuacji w związku z tą nową ustawą o dochodach J S T. No i cóż, pan minister uzasadnił, wskazał prawidłowość wykonania tych obliczeń, tych wyliczeń w stosunku do powiatu łomżyńskiego. Natomiast dla mnie jest niezrozumiała jedna przynajmniej kwestia związana z obliczeniem przez Ministerstwo Finansów potrzeb finansowych powiatu, które zostały określone na poziomie około czternastu milionów. To jest kwota niższa niż w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. W jaki sposób to zostało obliczone, nie wiem. Pismo tego nie wyjaśnia. Moja pani skarbnik, wchodząc na strony Ministerstwa Finansów i kontaktując się bezpośrednio z urzędnikami, na dzień dzisiejszy nie uzyskała takiej odpowiedzi, nie udało jej się tego rozszyfrować. Będziemy występowali ponownie o wskazanie sposobu wyliczenia tego. No i generalnie to jest tak, że ta nowa ustawa o dochodach J S T zmieniona jest taka krzywdząca, mocno krzywdząca dla małych samorządów, dla gmin wiejskich, dla małych miasteczek, dla powiatów ziemskich, nawet dla miast średniej wielkości, czego przykładem jest na przykład jest, jest Łomża, która też ma problemy z, związane z finansowaniem swojego budżetu, jeśli chodzi o dochody pochodzące z budżetu państwa i inne dochody.
Panie starosto, czy minister wyjaśnił w tym piśmie, czy jest szansa na zmianę tej kwoty, <laughs> tej kwoty, no braku tej kwoty?
No nie, oczywiście, oczywiście żadnej nadziei jakby minister tam nie daje, nie mówi o tym, żeby, żeby tam dodatkowo szukać, poszukiwać, wskazywać. Natomiast no, ja nie mam zamiaru ustępować, dlatego że jest to przede wszystkim krzywdzące dla nas, bo nie może być tak, że nasze potrzeby powiatu są z roku na rok mniejsze, to po pierwsze, a po drugie, sprawa taka zasadnicza, podstawowa, to sposób obliczania udziału w podatku dochodowym od osób fizycznych, czyli P I T, i od osób prawnych, czyli C I T.
Bo uznano, że to wzrośnie, a potrzeby finansowe będą mniejsze, tak?
To zostało... Tak, uznano, że to wzrośnie, ale e, wzrośnie na podstawie wykonania budżetu w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, kiedy te dochody były stosunkowo wyższe. Poprzedni, według poprzedniej ustawy te dochody były obliczane historycznie, czyli za lata wcześniejsze, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. W związku z tym no, jest taka sytuacja, że na papierze wygląda to bardzo ładnie. Rzeczywistość jest taka, że budżet czy projekt budżetu powiatu łomżyńskiego po stronie dochodów na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, jaki został przez zarząd powiatu przygotowany i przedłożony Radzie Powiatu, jest na podobnej wysokości jak w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, a przecież wiemy, że potrzeby nie tylko inwestycyjne, ale potrzeby związane z, ze zwykłym funkcjonowaniem powiatu są wyższe, muszą być wyższe z roku na rok, bo choćby ze względu na wzrost cen czy inflację.
Czyli pana zdaniem to wyliczanie potrzeb finansowych ma taki uznaniowy i deklaratywny charakter zupełnie.
E, no, trudno jest mi to rozstrzygnąć, bo powiedzieć jednoznacznie na takie pytanie, pani redaktor, ale tak to wygląda. Tak to niestety wygląda, bo, bo nie opiera się to na jakichś cyfrach, na jakichś liczbach. E, więc, więc to jest sprawa taka dla mnie no, nierozstrzygnięta.
Posłużę się ściągą, ponieważ wczoraj dziennikarze portalu money kropka p l Tomasz Żółciak i Grzegorz Osiecki napisali, że najpóźniej do połowy przyszłego roku będzie przeprowadzona ewaluacja nowego systemu finansowania samorządów, że Ministerstwo Finansów o tym dziennikarzy poinformowało, bo te pierwsze efekty tej potężnej reformy podsumowali eksperci i twierdzą, że wymaga to korekt, więc może tu jest szansa na, na jakąś zmianę.
Panie redaktor, no, nie bez przyczyny ja informowałem wszyst-, poinformowałem wszystkich parlamentarzystów z naszego województwa, dosłownie wszystkich, i z tych opcji rządzącej, i tych opozycyjnych. Ostatnio również przygotowywałem taką informację na prośbę pana wicepremiera byłego Jacka Sasina, gdzie pokazywałem dochody powiatu i wydatki powiatu w latach poprzednich, jak one kształtowały się. Rozmawiałem z panem posłem Jackiem Sasinem, on takie informacje zbierał również z innych samorządów i na pewno, na pewno w związku z tym zostaną podjęte jakieś, jakieś działania. No, ze strony opozycyjnej, nie wiem jak to zostanie przyjęte, ale przecież wśród, w obozie tym tak zwanym rządzącym też są samorządowcy, którzy są niezadowoleni z takiego obrotu sprawy, bo przecież, szanowni państwo, no, miasta, które są jakby z natury bogate już, jeśli chodzi o ich budżety, dodatkowo teraz zostały wzmocnione i to bardzo mocno wzmocnione kosztem tych mniejszych wszystkich samorządów, a przecież to tutaj mieszka połowa ludności Polski, to tutaj jest również produkcja, to tutaj jest produkowana żywność, przypomnę, z której wszyscy korzystamy. No nie możemy być dyskryminowani, nie, nie możemy na to pozwolić. Mam nadzieję, że ten, że ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie takim rokiem przetrwania, a siódmy może być rokiem przełomu, jeśli te wszystkie działania, nie tylko moje, ale to, o których pani redaktor mówi, a wiele takich będzie podjętych, przyniosą skutki polegające na zmianie sposobu naliczania dochodów.
Podczas pierwszego rządu Donalda Tuska mówiło się o dyskryminacji mniejszych samorządów, a stawianiu na te duże. Historia zatacza koło?
Tak, to, to wróciło. Wróciło to, co było, to, co mieliśmy wcześniej. Ja to pamiętam, bo, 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 bo w samorządach funkcjonuję ponad trzydzieści lat. W ostatnie lata, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, prezydenci, w szczególności dużych miast, mówili o tym, że po pieniądze muszą jeździć do Warszawy, że jest to niszczenie samorządności. No ja zawsze protestowałem przeciwko takim, takim nazywaniem, tak nazywaniem tej sprawy, dlatego że, dlatego że nie trzeba było jeździć do Warszawy po pieniądze, tylko normalnie składać wnioski na projekty inwestycyjne. I miasta, te duże miasta również otrzymywały wsparcie, tak jak i mniejsze samorządy. Natomiast no dzisiaj miasta mogą, pełną pulę środków mają do swojej dyspozycji, faktycznie nawet wniosków nie muszą składać, ale dlaczego? Dlatego, że dochody budżetu państwa i środki pochodzące z dochodów zostały im przesunięte, zabierając jakby od nas. W związku z tym no, jest to absolutnie niesprawiedliwe i nieuczciwe.
A ta sytuacja znajduje odbicie w budżecie na przyszły rok, w budżecie powiatu?
Panie redaktor, no właśnie to już o tym wspomniałem, że jeśli chodzi o projekt budżetu powiatu na przyszły rok, to on oscyluje po stronie dochodów na poziomie około osiemdziesięciu pięciu milionów złotych, czyli na takim samym poziomie jak, jak w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, ale po stronie wydatków rok dwa tysiące dwudziesty piąty zamkniemy na poziomie dziewięćdziesięciu ośmiu pewnie milionów, czy może więcej. Natomiast, natomiast na, na rok dwa tysiące dwudziesty szósty wydatki będą kształtowały się na poziomie dziewięćdziesięciu, osiemdziesięciu ośmiu czy dziewięciu milionów. W związku z tym już tutaj widać, że, że po prostu no, będzie mniej pieniędzy na, no w szczególności na inwestycje, bo, bo, bo zwykłe funkcjonowanie powiatu, czyli załatwianie spraw, prowadzenie spraw będzie, będzie zapewnione.
To które inwestycje będą musiały zostać odłożone w czasie? Nie chcę mówić, że zupełnie z nich zrezygnujecie.
Panie redaktor, w roku bieżącym złożyliśmy osiem wniosków do Funduszu Dróg Samorządowych na zadania inwestycyjne, drogowe. Nie ma jeszcze rozstrzygnięcia. No, mam nadzieję, że, że jedno, czy może, może więcej jakieś zadanie otrzyma dofinansowanie. Zabezpieczyliśmy taką rezerwę finansową na wypadek, gdyby te dotacje zostały przyznane po to, żeby zabezpieczyć udział własny. W innej sytuacji będziemy chcieli pójść w kierunku tak jak w roku bieżącym, czyli maksymalnie duże środki finansowe przesunąć na wydatki związane z remontami dróg. I wespół z gminami zechcemy podjąć się takich zadań. Przypomnę, że, że o czym ja na antenie wielokrotnie mówiłem, na antenie Radia Nadzieja, że w roku bieżącym do końca tego roku zostanie zrealizowanych czternaście czy piętnaście zadań takich remontowych, które zostały sfinansowane z budżetu powiatu łomżyńskiego z dotacją samorządów gminnych na naszym terenie.
I, i, to, i to jest ta, to zadanie takie, powiedzmy, kluczowe, drogowe, bo na tym się od wielu lat skupiamy, bo tutaj te potrzeby są największe.
Czyli drogi i mosty to cały czas największe inwestycje, jeśli chodzi o powiat.
Tak, panie redaktor, w roku bieżącym jeszcze trzeba powiedzieć, że realizowaliśmy jedenaście zadań inwestycyjnych dużych, oprócz tych remontowych, o których mówiłem, to jedenaście dużych zadań inwestycyjnych. Większość z tych zadań to były te, które przechodziły z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, w dwudziestym piątym kończyły się, czyli ze środków tak wcześniej zaprogramowanych. Niestety na rok przyszły przechodzimy z czterema inwestycjami tylko. Poprzednio jedenaście, teraz cztery. Widać tą skalę, widać ten, ten, ten spadek. No i zobaczymy, no będziemy chcieli jeszcze składać wnioski do rezerwy ministra infrastruktury na zadanie inwestycyjne mostowe, ale to jest tak, no Polski Ład został zamknięty już, więc tutaj no nie ma szans na, na nowe wsparcia. Fundusz Dróg Samorządowych został ograniczony finansowo, więc też słabo to wygląda. Samorząd województwa podlaskiego też zredukował do minimum fundusz wsparcia gmin i powiatów, który wcześniej był takim bardzo dobrym narzędziem dla gmin i powiatów. No i przyjdzie tak, że będziemy,
To skąd pozyskiwać te środki na te większe inwestycje?
panie redaktor, przyjdzie tak, że będziemy chyba tylko zajmowali się administrowaniem, ale to jest trochę za mało, bo oczekiwania naszych mieszkańców są zdecydowanie większe. Chcą rozwoju, chcą, chcą coraz lepszego życia w lepszych warunkach, więc no zobaczymy.
A udało wam się wydać wszystkie pieniądze w ramach tegorocznej puli z programu ochrony ludności i obrony cywilnej?
Panie redaktor, tak, to zostało zrealizowane. Myśmy podzielili tą dotację ponad osiemset tysięcy, z naszymi środkami to prawie milion złotych, na dwa zadania. Jedno to zakup ciągnika, dużego ciągnika dużej mocy ze sprzętem, z, również beczkowóz z, ze sprzętem takim, który by pozwalał na udrażnianie zamkniętych jakichś cieków wodnych, na, na walkę, powiedzmy, z powodzią, z, zalew, z zalewaniem, gdyby taka się wydarzyła, na inne okoliczności również. W przetargu została wyłoni-, została wyłoniona firma, dostawca tego sprzętu. Ciągnik już mamy na naszej bazie od, od wczoraj, beczka będzie za kilka dni. Druga część to są szkolenia, które są przeprowadzane w trakcie realizacji jeszcze dla pracowników, dla naczelników naszych, dla dyrektorów naszych jednostek. I dodatkowo wydaliśmy już taką broszurę, którą rozpowszechniamy wśród naszych mieszkańców powiatu łomżyńskiego o sposobie zachowania w sytuacjach kryzysowych. Mała taka skondensowana wiedza. E, uważamy, że tej jest nigdy za dużo. Na pewno mamy takie, no, duży niedostatek, jeśli chodzi o, o wiedzę. Mamy jako społeczeństwo, w związku z tym uznaliśmy, że warto coś takiego zrobić. Zostało to, jest to kolportowane przez samorządy gminne.
Więc mamy nadzieję, że do, dotrze to jak największej liczby mieszkańców.
Bo samorządowcy narzekali, że no, trzeba było szybko te pieniądze wydawać, ale jest też pula na przyszły rok przewidziana. I jakie macie plany na co w przyszłości?
No tak, czas, tutaj wrócę, czas był bardzo krótki oczywiście, ale udało się to zrealizować szczęśliwie, także, także bardzo dobrze ostatecznie się to kończy.
Mhm.
No, przyszły rok chcemy przygotować, chcemy skorzystać z tych środków finansowych, w szczególności po to, aby przygotować pewnie w naszej części podziemnej budynku starostwa obiekt ochrony dla ludności. Jesteśmy w trakcie remontów tych, tych pomieszczeń. Ich przeznaczenie w części było inne, bo tam archiwa znajdowały się. Mamy pomysł, jak to zmienić, żeby jak największą powierzchnię w tym budynku przeznaczyć na, na, na schron.
A ile osób mogłoby się zmieścić tam?
Redaktor, tego jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć, w zależności od to musi, musi, to muszą fachowcy ocenić. Zobaczymy, ile, które pomieszczenia będzie można udostępnić.
Chciałam jeszcze zapytać o taki pomysł um, dotyczący ochrony zdrowia, o pańską opinię, ponieważ no wiemy, w jakiej fatalnej sytuacji jest służba zdrowia, to też politycy Prawa i Sprawiedliwości, parlamentarzyści, samorządowcy to podnoszą i P S L ma taki mm, program naprawy, to Marek Sawicki jest twarzą tego, tego programu. O składce zdrowotnej nie będziemy mówić, ale on chce zrestrukturyzować szpitale powiatowe. Chciałby, chociaż nie wiadomo, czy to jak rząd podejdzie do tego tematu, że miałyby być szpitale wiodące, to w byłych miastach wojewódzkich, czyli jak rozumiem Łomżyński Szpital miałby być takim wiodącym, żeby te szpitale powiatowe, które są w najtrudniejszej sytuacji, nie konkurowały z tymi szpitalami innymi o pacjentów. To jest jakiś pomysł?
Panie redaktor, czy to jest pomysł? Przy takim finansowaniu, przy takim sposobie zarządzania finansami w ochronie zdrowia, to pewnie jest to nieuchronne i to się samo stanie, bo przecież ja już nie będę wymieniał, nie będę mówił, które, ale, ale szpitale mamy na naszym terenie, które już w tej chwili musiały zamknąć czy ograniczyć działalność niektórych oddziałów. To jest takie bardzo niepokojące, bardzo, bardzo groźne. I problem polega na tym, że te mniejsze placówki, te tak zwane szpitale powiatowe, organem tworzącym dla nich jest, jest starosta, jest rada powiatu. Społeczeństwo, mieszkańcy danych poszczególnych powiatów są przyzwyczajeni do tego, żeby korzystać z usług świadczonych przez te placówki w zakresie takim, który był wcześniej przygotowany, zadysponowany dla nich, ale również poszerzony, bo przypomnę, że ostatnie lata to było bardzo wiele inwestycji poczynionych w, w poszczególnych placówkach.
E, I teraz ograniczenie tego, no, na pewno spotka się z to przynajmniej z ogromnym niezadowoleniem. E, czy jest to możliwe do wdrożenia?
No bo z jednej strony jeszcze mam taką myśl, wygląda, może wyglądałoby to dobrze, ale zastanawiam się, czy te szpitale wiodące nie ściągnęłyby na siebie najwięcej pieniędzy, najwięcej inwestycji, najwięcej sprzętu, a te szpitale powiatowe no gdzieś tam by dogorywały, że ostatecznie i tak uznano by, że trzeba je zamknąć, no bo się okazało, że no, te szpitale wiodące wiodą prym na tyle, że tamte nie mają racji bytu.
Znaczy, no pewno jest, na pewno jest to zagrożenie, chociaż no właśnie <laughs> dzisiaj jak popatrzymy na sytuację szpitali, no to okazuje się, że wcale te mniejsze szpitale niekoniecznie są w gorszej sytuacji od tych dużych dzisiaj, prawda?
I potrafią ściągnąć specjalistów i specjalizować się w różnych dziedzinach.
Potrafią specjalistów, tak, potrafią to lepiej zorganizować, bo, bo, bo wiemy, jakie ogromne zadłużenie ma, to powszechnie jest wiadomo, choćby, choćby białostocki szpital, tak zwana Śniadecja.
Mhm.
I wiemy, że niektóre szpitale powiatowe to na terenie naszego województwa to zadłużenie mają naprawdę minimalne. Czyli po prostu można to zorganizować w dobry sposób i wcale nie musi to polegać na tym, żeby likwidować te małe. Bo no, zdrowie to jest chyba ta najważniejsza rzecz, która, na którym nam zależy, o co powinniśmy dbać i, i raczej powinniśmy pójść w tym kierunku, żeby, żeby no, nie wiem, wzmocnić te, te duże ośrodki, te duże szpitale, finansowo również wzmocnić, dać im szansę, dlatego że no, tamte koszty prowadzenia też zdecydowanie są większe, natomiast no, jakby niczego nie, nie umniejszając, jeśli chodzi o szpitale te powiatowe.
No właśnie, bo teraz nierentowne porodówki. No owszem, z jednej strony ktoś powie, no trzeba utrzymywać kadrę, tych porodów jest na tych oddziałach no dużo mniej. Też oni nie zdobywają doświadczenia, na przykład młodzi lekarze na takich oddziałach, no ale z drugiej strony, no i to się nie spina finansowo. Z drugiej strony chyba są takie dziedziny życia, no gdzie te finanse nie powinny stać na pierwszym miejscu. Jeśli mamy też problem demograficzny, to no, rodzenie na sorach z położną bez dostępu do lekarza, no może to nie być prodemograficzny ruch.
No na pewno nie jest. Panie redaktor, w ogóle jakby od samego początku patrząc, ja bardzo, bardzo krytycznie oceniam y, sposób oceny pracy placówek ochrony zdrowia, kiedy mówi się, że na koniec roku, dajmy na to szpital, osiąga zyski. To nie jest, to nie jest ta część życia publicznego, to, to nie jest gospodarka, to, to, to nie jest jakaś działalność taka konkurencyjna. Tutaj to powinno być ustawione w taki sposób, zorganizowane w taki sposób, że nie powinno się liczyć zysków. To rzecz zasadnicza, rzecz podstawowa to jest ratowanie życia, poprawa zdrowia i, i cały system jest ustawiony w, w taki, no, dla mnie niezrozumiały zupełnie sposób.
Musimy już kończyć naszą rozmowę, więc odchodząc od tych tematów trudnych i poważnych, które i tak w nas uderzą na pewno w przyszłym roku i o nich będziemy jeszcze rozmawiać, zapytam o święta, jaką rolę pan pełni w domu w przygotowaniach przedświątecznych.
<laughs> Panie redaktor, na ile jest możliwe, to oczywiście jestem pomocny. W kuchni to niekoniecznie. Nie czuję się tam najlepiej. No, moja żona, dzieci też tam po-, pomagają, jeśli Wigilia jest w naszym domu przygotowywana, bo, bo jest tak albo w naszym domu, albo gdzieś u kogoś w rodzinie dzieci, u siostry mojej. Natomiast no, taka moja część przygotowania to w szczególności choinka, czy przede wszystkim choinka, może jakieś takie prace porządkowe, takie uzupełnienie tego wszystkiego.
I to, co żona wskaże, <laughs> że trzeba zrobić natychmiast.
I to, co, i to, co, i to, co żona wskaże. Także no, radzimy sobie z tym. I bo ja sobie radzę, na ile jest to możliwe, tak? Ale to pewnie wynika z tego, że tak naprawdę całe moje życie zawodowe to, no niestety z przykrością muszę powiedzieć, że bardzo mało mam czasu na to, żeby pomagać małżonce w, w domu, w kuchni. E, zajętość od rana do wieczora bardzo często. No i to pewnie tak wygląda, że również ta Wigilia niestety, mimo że, mimo że, że Wigilia i święta po, powinny być mm, również w, w części przygotowywane przez, przeze mnie, to pewnie tak nie jest. To są takie, no, mój niedostatek.
Ale, drodzy panowie, w tym roku wymówek nie będzie, bo Wigilia jest dniem wolnym. Po raz pierwszy od, od pracy.
Tak, i to jest, myślę, bardzo dobre przy, przy tym wszystkim. Ja tylko zastanawiam się nad tym, ile osób tak w ogóle w naszym społeczeństwie pomyli się i jeszcze w dzień Wigilii będą chcieli robić ostatnie zakupy i zastaną zamknięte.
Wczoraj, wczoraj, wczoraj stałam w piekarni i panie starsze pytały panią z piekarni, czy w środę będzie otwarte. Więc nie, nie będzie. Nie będzie, drodzy państwo. W Wigilię nie pracujemy.
Będzie trzeba zrobić wszystko wcześniej i dobrze, może będzie więcej czasu na to, żeby faktycznie tą Wigilię dobrze przygotować, żeby dobrze przygotować się również tak duchowo, bo to Wigilia to nie tylko praca stół, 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 ale, ale również jakieś refleksje, jakieś przemyślenia, żeby do tego stołu wigilijnego razem z rodziną usiąść w sposób taki spokojny, żeby można było też zastanowić się nad, nad, nad tym, co było, nad tym, co będzie, nad życzeniami dobrymi, które sobie wzajemnie przekazujemy. No taki, taki dobry czas spokoju i dodatkowo no, będzie te paręnaście godzin więcej do tego, żeby tą Wigilię spędzić tak, jak to powinniśmy.
Tego spokoju państwu serdecznie życzymy na te święta nadchodzące Bożego Narodzenia.
Bardzo dziękuję z tego miejsca, bardzo serdecznie dziękuję w całej redakcji Radia Nadzieja za cały rok naszej współpracy. Życzę również całej redakcji wszystkiego najlepszego na święta, zdrowych, spokojnych świąt i oczywiście dla wszystkich słuchaczy Radia Nadzieja.
Starosta powiatu łomżyńskiego Lech Szabłowski był naszym gościem dnia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Nasz.